Litania do świętego Maksymiliana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo Niepokalanie Poczęta, módl się za nami. Święty Maksymilianie, z pobożnych rodziców na polskiej ziemi urodzony, módl się za nami. Święty Maksymilianie, pragnący niepodległości swojej ojczyzny, módl się za nami. Święty Maksymilianie, od dzieciństwa w Niepokalanej rozmiłowany, módl się za nami. Święty Maksymilianie, pragnący umocnienia wiary, nadziei i miłości, módl się za nami. Święty Maksymilianie, założycielu Rycerstwa Niepokalanej, módl się za nami. Święty Maksymilianie, gorliwością kapłańską niezwykle pałający, módl się za nami. Święty Maksymilianie, pociągający do doskonałości słowem i przykładem, módl się za nami. Święty Maksymilianie, opiekunie i stróżu wspólnot zakonnych, módl się za nami. Święty Maksymilianie, apostole nowych powołań zakonnych i misyjnych, módl się za nami. Święty Maksymilianie, gorąco pragnący nawrócenia grzeszników i pogan, módl się za nami. Święty Maksymilianie, niosący błądzącym prawdę i pokój, módl się za nami. Święty Maksymilianie, apostole i redaktorze prasy katolickiej, módl się za nami.
Święty Maksymilianie, założycielu domów zakonnych i wydawniczych, módl się za nami. Święty Maksymilianie, zapałem misyjnym heroicznie ogarnięty, módl się za nami. Święty Maksymilianie, głoszący Ewangelię w Japonii, módl się za nami. Święty Maksymilianie, mężny w znoszeniu zniewag i prześladowań, módl się za nami. Święty Maksymilianie, napełniony nadzieją i miłością bezgraniczną, módl się za nami. Święty Maksymilianie, podtrzymujący słabnących na duchu, módl się za nami. Święty Maksymilianie, pragnący śmierci męczeńskiej, módl się za nami. Święty Maksymilianie, oddający życie dla ocalenia ojca rodziny, módl się za nami. Święty Maksymilianie, w Wigilię Wniebowzięcia Niepokalanej przyjęty do nieba, módl się za nami. Święty Maksymilianie, patronie środków społecznego przekazu wiary i moralności, módl się za nami. Święty Maksymilianie, patronie trudnych czasów dwudziestego wieku, módl się za nami. Święty Maksymilianie, chlubo narodu polskiego i zakonu franciszkańskiego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Nikt nie ma większej miłości, alleluja, od tego, kto oddaje życie za przyjaciół swoich, alleluja. Módlmy się. Boże, Ty napełniłeś gorliwością o zbawienie dusz i miłością ku bliźnim kapłańskie serce świętego Maksymiliana, żarliwego czciciela i apostoła Niepokalanej Maryi. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy wytrwale pracując dla Twojej chwały oraz pokoju i dobra na ziemi, w życiu i śmierci stawali się podobni do Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Modlitwa za wstawiennictwem świętego Maksymiliana. Święty Maksymilianie, ofiarowałeś w Auschwitz swoje życie, aby rodzina nie została pozbawiona męża i ojca. Przez Twoje heroiczne męczeństwo miłości naucz nas, że rodzina jest darem, za który warto ofiarować siebie samych. Odkryłeś w Maryi źródło, z którego czerpałeś łaski, aby być odważnym i wiernym uczniem Jezusa. Pomóż nam przyjąć ją jako naszą matkę, abyśmy doświadczyli potęgi jej wstawiennictwa na drodze naszego życia. Bądź z nami, święty Maksymilianie, i módl się w potrzebach naszej rodziny. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.